Dzień dobry Państwu, Nowiny Zabrzańskie. Chcieliśmy zapytać, jak Państwo oceniacie organizację remontów tutaj w Mikulczycach i w innych częściach miasta, gdzie dużo jest rozkopów.
Szczerze? <laughs> Ciężko się dojeżdża do pracy.
Znaczy dużo tego jest, może za dużo.
Szczególnie w szczycie.
No i troszkę wolno niekiedy. W Mikulczycach trochę wolno to trwa.
Bardzo się to ciągnie. To jest za długo. Rozkopane całe, to już jest tragedia tu.
Mało, mało tędy jeżdżę, ale no jeżdżę, ale trzeba się troszkę pomęczyć.
Za dużo tego wszystkiego naraz jest, moim zdaniem. I zdaniem znajomych tak samo.
No jest troszeczkę tego, no ale wie pan co, lepiej żeby to zrobić teraz i był święty spokój, niż żeby potem, wie pan, no dalej były te dziury, nie?
Dzień dobry, Nowiny Zabrzańskie. Chcieliśmy zapytać, jak Pani ocenia organizację remontu w mieście. Tu w Mikulczycach, gdzie stoi się w korkach, ale też wiele innych miejsc w Zabrzu.
No teraz w Mikulczycach jest strasznie wszystko rozkopane, mnóstwo robót i ciężko jest przejechać, ale wszystko jest kwestią przyzwyczajenia.
Tragedia, przejechać z wózkiem się nie da. Całe centrum rozkopane, całe Mikulczyce rozkopane. Człowiek idzie na spacer, wraca całe ubłocone. Niech pan zobaczy, jak te chodniki wyglądają, a jazda samochodem to już jest w ogóle tragedia. Korki całymi dniami, to nie, że tylko w godzinach szczytu. Niech to się jak najszybciej skończy.
No będzie super, jak będzie to skończone, ale długo to trwa, właśnie.
Mogłoby być trochę lepiej czasami.
No, być może jakby było szybciej, to by było lepiej, można by powiedzieć. Być może za szeroki front robót.
To nie. Po prostu jest wszystkiego za dużo na raz zaczęte. Powinno być jedno zrobione, kolejne, kolejne, kolejne. Tak samo na centrum. Jest za dużo porozpoczynanych prac. Powinno by być to jakoś poukładane tak w kolejności, a nie tak, że wszystko rozkopać i najlepiej, żeby, nie wiem, ludzie fruwali.